Normalnym filmie dobry wieczór. Tu szofka, co tu tu pan? Okno, tutaj drzwi. Witam serdecznie w tym filmie, jak mówiłem. To jest koło minuty. To jest obraz. Tutaj bułka, panie, jest pan tę bułkę. Zobaczymy, jak nasi wygrają z Walią jutro. Dziękuję serdecznie w tym filmie końcowym. Dziękuję serdecznie w tym filmie. Zaraz zapraszamy do gry. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam ją serdecznie, dziękuję.